Eluwa Kremowa, ja jestem Kremol, to jest kolejny materiał na moim kanale. Na wstępie chciałbym powitać wszystkich nowych cukierników. Cukiernicy, czyli inaczej wspierający, ponieważ właśnie wspierający tworzą w jakimś sensie ten kanał, czyli robią kremówki. Cukiernicy robią kremówki, you know. Boże, jakie my tutaj normalnie teorie wymyśliliśmy. Jak to mój moderator napisał na czacie, słowniczek Kremola. Także między innymi moderatorzy to od dzisiaj kremy, widzowie to kremóweczki, a wspierający to cukiernicy. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj, tak jak bardzo mnie prosiliście w komentarzach pod ostatnim filmem, e, nie wchodź do krzaków, chociażby nawet challenge, abym zrobił challenge, gdzie nie chodź challenge. I, I powiem wam szczerze, że na początku, kiedy przeczytałem te komentarze, pomyślałem sobie, co? Ale tak się da? I daliście mi potem do zrozumienia, że da się taki challenge zrobić, ale trzeba grać Mortisem. Także moi drodzy, Mortis jest już tutaj na moim koncie wygranym i raczej polecimy sobie na solo Showdown Island Invasion i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, moi drodzy, jesteśmy już na grze i jakby na start już mam tutaj pierwszą skrzynkę, więc postaram się ją zgarnąć. Chociaż tutaj już jakaś idzie Sh- Shelly, dobra nie, Shelly idzie, to ja uciekam. Błagam, błagam, nie, idź sobie. To najgorzej będzie tutaj z, meteor- z meteorytami. O nie, Boże, co tu może, co tu się będzie, co tu się będzie działo? Dobra, ale na razie sobie siedzimy tutaj w tym krzaku. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Okej, idzie stre- pierwsza strefa. Gdzieś sobie tutaj do rogu pójdę, żeby mi tutaj nic się nie działo. Okej, cały czas sto- stoję. Ja tutaj mam ręczkę w ogóle, tylko myszkę dotykam, tylko myszkę jedną ręką dotykam, więc tylko będę tutaj tą myszką ostro, bo właśnie meteoryt teraz leci. Te meteoryty będą tutaj dla mnie bardzo złe. Słuchajcie, to naprawdę może się tutaj nie powieść z tymi meteorytami. O nie, tam jest Shelly. Shelly, idź. Dobra, poszła sobie chyba. Dobra, idź sobie. Nie! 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 <laughs> Nie! Jak ja uciekam! O nie! Co to było? Dobra, słuchajcie, gramy kolejną grę, zobaczymy, co teraz z tego wyjdzie. Jesteśmy gdzieś tutaj. O, dobra, fajnie mamy teraz te skrzynki rozłożone, więc sobie będziemy mogli fajnie je tutaj zebrać. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, jeszcze dwa ciosy. Jeden i drugi jeszcze. Dobra, super, mamy pierwszą potkę, <laughs> ale nie mamy jak ją zebrać. Okej, dobra. Polećmy sobie po tą. Po tę skrzynkę, przepraszam. E, Okej, dobra, szybko, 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 niszcz ją, no niszcz ją. Mortis, Mortis is here. Mortis is here, I know, I, I, I believe. Dobra. I teraz muszę te potki jakoś zgarnąć. Pierwsza... O nie! Idź sobie, idź sobie, idź sobie, pro... Kto ten challenge wymyślił? Jeśli mamy z wami szczery, to chyba teraz już skrzynek nie będę rozwalał, chociaż dobra, tę pierwszą skrzynkę mogę szybko rozwalić. Ponieważ no tutaj ludzie przychodzą potem i widzą już, że tutaj są... Widzą potem, że tutaj są te... Widzą, że tutaj są właśnie te skrzynki puste, więc sobie tutaj po prostu najzwyczajniej w świecie przychodzą. O nie, teraz muszę jakoś... Tam jest ból! Mnie tu nie ma. Mnie tu nie ma. Nie podchodźcie do mnie. Nie!
O matko. Generalnie to mam dwadzieścia jeden skrzyni, więc myślę, że będziemy mogli sobie jedną otworzyć. Także otwieramy, moi drodzy, i liczymy na jakąś nową postać. Ale raczej nam nigdy ta nowa postać nie dropnie, bo mamy największego pecha. Eee, w sklepie, co... O, mam ofertę za dwadzieścia cztery złote. Hmm. Dobra. Teraz zostawiacie lajka pod tym filmem i otwieramy ten pakiet. Myślę, że już chyba zostawili tego lajka. Co, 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 co myślisz, kremóweczko z zaświatów?
To są najlepsi widzowie, na pewno zostawili.
Okej. No to otwieramy. Także mamy, słuchajcie, naszą skrzyneczkę sto jedenaście gemów. To na pewno mi się przyda. Uwaga, lecimy dalej. tysiąc sto jedenaście golda, to też mi się również przyda, słuchajcie, i Big Box specjalnie dla was, za to, że tutaj robicie takie ostatnio mega dobre zasięgi z tymi łapkami. Otwieramy, moi drodzy. I co w nim będzie? Gold? Dobra, lecimy dalej. Bo, bo, dobra, bo tutaj spoko, będzie też leciał, dobra, Frank, dobra, też mi się tu na pewno przyda. Bull, kurde, Bullem niestety jakoś tak ostatnio nie gram. Dobra, lecimy dalej, Gene. Gene mi się na pewno przyda, bo mam go na bardzo słabym poziomie i Poco. Dobra, Poco za niedługo będę mógł sobie wymaksować jakieś bonusiki, tikety wraz z gemami. Dobra, super, moi drodzy. I też teraz z tego powodu mam bardzo dużo golda na moim koncie, także mogę teraz już sobie przejść bez problemu do moich brawlersów i chyba nawet mogę zrobić sobie już Poco na Barleya na maksa. Dokładnie, moi drodzy, w tym momencie mam już e, Barleya na dziewiątym poziomie, także i Broka, i Barleya będę mógł sobie wrzucić już na kolejny poziom. I teraz chyba najbliżej mi jest tutaj do tego Dynamike'a albo Poco. Tego jeszcze nie wiem, aczkolwiek słuchajcie, mamy już kolejną postać na dziewiątym poziomie. Jak sami widzicie, moje konto cały czas idzie powoli do maksowania, także kiedy to konto już wymaksujemy, nagram wam z tego film. O, tutaj widzicie już moje najlepsze... O, właśnie, Dynamike'a, Poco będę mógł sobie zrobić bardzo szybko. Daryla też będę mógł sobie zrobić szybko, o proszę. Bulla, no, a najmniej to, to, to do Karla, ale w sumie Karla też mogę sobie ulepszyć, bo bardzo fajnie mi się nim ostatnio gra. A Gina niestety już nie. Ale dobra, mniej gadania, więcej grania, moi drodzy, zaczynamy sobie teraz grać kolejną już gierkę Mortisem. O nie, teraz mamy bardzo słabego respa, powiem wam szczerze. Dobra, zrobimy sobie tak, wchodzimy do krzaków i stoimy tutaj. Mam nadzieję, że nikt nas tutaj nie znajdzie. Stoimy, stoimy, stoimy. Ale to jest normalnie masakryczne. Ciekawe, czy mnie wywali w ogóle za awkę, że tak sobie tutaj siedzę w tym krzaku. To mnie najbardziej ciekawi, czy mnie wywali za awka. Ale dobra, tutaj mam rączki, moi drodzy, i, i, i stoimy, i czekamy. Stoimy, czekamy, moi drodzy. O, tutaj ból leci, błagam, nie podchodź tutaj, dobra, błagam, dobra. No, czy mnie wywali za awka? Cały czas stoimy w miejscu, cały czas stoimy w miejscu, moi drodzy. Nie ruszamy się. No, i coś tutaj się wydzieje. O, tam się bóle nawalają w prawym górnym rogu. O, ile tam, tam są aż trzy bóle, jak się tam gonią. O matko, dobra. Tutaj, o nie, jeszcze meteoryt tam spada, o kurde. O, ale oni teraz mają bardzo ciężką po pozycję. O nie, telefon, idź sobie. Teraz nagrywamy film. O nie, meteoryt na mnie. Nie! Co się stało teraz? O nie, zblokowałem się. Idź sobie, ból, idź sobie, bólu. Nie!
Kto ten challenge wymyślił? Nie, ja to ja sobie w ogóle stąd idę, ja sobie gdzieś idę do rogu. Nie chcę mi się tu nawet walczyć, słuchajcie. Okej, do rogu. I sobie tutaj teraz posiedzimy znowu. Zobaczymy, co mi tutaj z tego wyjdzie. Dam, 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 dam. Dobra, czekamy, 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 czekamy. Też słuchajcie, piszcie w komentarzu oczywiście, jakie chcielibyście zobaczyć przyszłe challenge, bo śmiało będziemy mogli je wykonywać. Tam jest El Primo, dobra, El Primo, tutaj mnie nie ma, idź sobie. El Primo, ty sobie idź, mnie tutaj nie ma. E, tam jest skrzynka, weź sobie tą skrzynkę, weź sobie tą skrzynkę, El Primo, i mnie zostaw. Dobra, super, do, do, dobrze, że, że się mnie posłuchałeś. Wziął sobie skrzynkę i teraz idź sobie ode mnie. Mnie tu nie ma, stary. Wiesz, mnie tutaj przyjaciele, sojusz. Dobra, słuchajcie, bo zaraz mi strefa dogoni, więc tutaj się przesunę lekko. Okej, dobra. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tam Bull jeszcze idzie. O, znaczy nie, nie Bull, tylko El Primo. O nie. Dobra, El Primo, mnie tu nie ma, mnie tu nie ma, mnie tu nie ma, mnie tu nie ma. Błagam, idź sobie. Nie! Idź sobie! Idź sobie. Nie, idź sobie. Nie, meteoryt! Mnie tu nie ma! <laughs> Idź sobie! <laughs> Nie! Co się stało, moi drodzy? To jest nie do wykonania! Dobra, zobaczymy, jak to będzie wyglądało teraz na Big Game, Hunting Party. Wezmę sobie tak trzy tickety, dobra, nie, polecimy z jeden ticket, bo i tak przecież ja to przegram. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało na Hunting Party, także lecimy z gierką. Dobra, nie jestem bossem, dobra, nie jestem bossem, ale już widzę <laughs> te ciężkie latanie do końca mapy, żeby coś tam zabić. Dobra. Lecimy sobie cały czas tutaj tym atakiem. Jestem w miarę takiej samej szybkości jak Frank. O nie, o nie, on już mnie prześcignął. On już mnie prześcignął. Dobra, ja sobie tam idę powolutku, moim Mortiskiem. Ja się tam nie przejmuję niczym oczywiście. <laughs> Idę sobie powolutku moim atakiem. Wcale nie będę musiał tak latać za każdym razem, jak zginę. Um, no dobra, zobaczymy, co z tego zaraz wyjdzie. O, teraz mogę? Fajnie. O nie, zabił mnie. Czy to oznacza, że ja teraz będę musiał pół mapy wracać? No chyba nie. Dobra, wracamy. Wracamy, moi drodzy. Ach, ta długa wyprawa. Nie możemy normalnie <laughs> chodzić. Jak to śmiesznie i komicznie wygląda. O matko. Dobra, lecimy. O nie, tu jest, tu jest jeszcze te działko. Dobra, zniszczyli je. Ja tak sobie tu będę chodził. O nie, Boże, co ja tu robię tym Mortisem? To jest jakieś... <laughs> Przepraszam wszystkich, którzy na to patrzą i, i mają teraz załamkę jak ja lamię. Ale tu się nie da inaczej. Czemu wy taki challenge mi wymyśliliście? To jest jakaś masakra. Wow. O matko. Dobra, lecimy. Została już minuta dwadzieścia, a boss ma praktycznie pięćdziesiąt dopiero stracił. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Okej, okej, lecimy, lecimy, lecimy. Come on, come on, come on. Mortis, przyspiesz. Przyspiesz. Dobra, wiem, patrzcie, teraz... Zakładam, że zostawiliście teraz suba, więc magiczną mocą teraz go przyspieszę.
Wcale nie zrobiłem e, montażu i, i dałem sobie speeda razy dwa. O nie, <laughs> lecimy dalej. Moi drodzy, co się dzieje? Przecież to jest jakieś masakrycznie ciężkie do wykonania. Czy ja czasem nie mam za głośnego mikrofonu? Możliwe, że mam za, cięż... za, za głośny. Dobra, lekko go sobie teraz ściszyłem, że powinno, tak, że powinno być teraz lepiej. E, Okej, okej, lecimy, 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 come on, czternaście procent, czternaście procent, my to wygramy. Wygramy to jeszcze, mamy szansę. <laughs> Wcale nie jest tak, że dopiero od dwóch minut dziesięć sekund. Zaprawdę powiadam wam, nigdy więcej takich challenge'y. Jest! Wygraliśmy! Tutaj najwięcej obrażeń zadałem oczywiście ja, także nie musicie mi dziękować, moi teammateci. Dobra, moi drodzy, bo ten challenge jest normalnie za trudny. Piszcie oczywiście w komentarzach, co chcielibyście jeszcze zobaczyć na tym kanale. Oczywiście bardziej realnego do, wygra- do, wy do wygrania. Może bez Power Cubesów Challenge. Co o tym myślicie? Piszcie oczywiście w komentarzach, chętnie wszystkie komentarze poczytam i postaram się odpisać. Dodatkowo zapraszam was na wszystkie filmy, które wam się wyświetlają tutaj gdzieś w lewym i prawym górnym rogu. Widzimy się w przyszłych materiałach i cześć!